Siemanko, z tej strony Oliwier. Dzisiaj pokażę, zrobimy przegląd moich dinozaurów. Połowa się zgubiła, ale to nic. Mam ich trochę i, i chcemy dobyć, chcemy, chcę, żebyście dali nam mi trzydzieści tysięcy łapek w górę. Jak dobijecie ten rekord, pokażę wam przegląd moich zwierząt Lego. I jeszcze, jeśli mnie nie subskrybujecie, to zasubskrybujcie. Ok, zaczynamy przegląd. Pierwszo zaczniemy od młodych raptorów. Widzicie? Z tych dwóch jestem dumny. Indoraptora, Indominusa, a zresztą pokażę. Słabo je widać, ale widać, okej. Indoraptor. A najbardziej cieszę się z tego. Dostałem go po operacji od mojej babci. A reszta to jedna Blue i T-Rexy. Jeden to podróbka i, albo dwa. Okej. Teraz drugie. Pokażę wam trochę starsze osobniki, ale nie jeszcze dorosłe. Młody ankylozaur, pokażę go. Pochodzi z zestawu Laboratorium doktora Wu. Ten Triceratops też pochodzi z tego zestawu, więc jeśli chcecie mieć takie dwa maluchy, są super słodkie i fajne do makiet, to z chęcią to polecam wam ten zestaw. Tutaj mam jeszcze takiego o jednego i on jest, pochodzi z zestawu Obóz Kredowy. Teraz pokażę wam moją kolekcję raptorów. Czekajcie. Już pokazuję. Tylko je przyczepię.
Okej. To jest ta Blue. Można ją zdobyć w wielu zestawach. O, ten y, Velociraptor jest z zestawu y, y, sześć siedem trzy osiem. Y, Okej. Jeśli chcecie mieć takiego raptora, to wam polecam. Super jest ten zestaw. Tutaj jeszcze jest taki młody Triceratops z tego zestawu. On jest podróbką, ale polecam wam go, bo jeśli chcecie zrobić jakieś stado Triceratopsów z małymi, to te Triceratopsy też się nadają, ale ten może być jakoś trochę starszy osobnik. Mam też jednego Triceratopsa, tylko że głowa mu się zgubiła. Pokażę wam. No wiem, że mam jego głowę gdzieś w pudełku z moim Lego, ale przechodzimy dalej. Teraz porównacie, kto jest lepszy? Dilofozaur czy Spinozaur? Yy, nie, jeśli... Okej, już wam pokazuję. To jest ten Spinozaur. Mały. Jest też większy, ale ja go jeszcze niestety nie mam. Yy, on jest niebieski i on jest z zestawu z yy, ośmioma dinozaurami, z tą Bloom. Też jeszcze z paroma. Mam je tu. I z tym dilof... O, z tym dilofozaurem pięknym. O, okej. Teraz pokażę wam stegozaura, też z tego zestawu. To są dodatkowe takie jakby części. Dostałem go na święta od cioci. Mam tu... O, teraz pokazuję tego. Nie wiem, czy, nie wiem jak on się nazywa. Nie, nie znam jego imienia. Ale chyba Pazaraurolof? Nie, on chodzi na dwóch łapach. Okej. Teraz jest... O, brachiozaur. Jest też większy, ale ja go niestety nie mam. Więc pokazałem wam tego. Mam jeszcze jednego, ale z klocków, ale głowa wpadła mu za łóżko, więc nie pokazałem go na film. Więc nie pokażę go na filmiku. Teraz przechodzimy do Stigiego.
Polecam wam ten zestaw. Laboratorium doktora Wu. Podobny jak tamten zestaw, ale ten zestaw jest lepszy. Yy, niestety go trochę rozmontowałem. Yy, nie pokażę wam bramki, ale on tak wygląda. Czekajcie, pokażę wam. O, z tej strony będzie lepsze światło. Są dwa jajka tutaj. Ale kiedyś zrobimy przegląd takich moich zestawów z Jurassic World. O! Chcę wam pokazać jeszcze mojego T-Rexa składanego z komiksu. Dostałem go dziesiątego marca, wtedy kiedy on wszedł. Taki o super. Ja uważam, że to jest dziecko. Okej. Teraz przechodzimy. Teraz pokażę wam dwa dinozaury moje z obozu kredowego. Takie większe. O, Baryonyx. Nie mieści już się tu całe na kamerze, ale postaram się wam go pokazać. Tutaj ma takie fajne nogi jak raptor. I to jest oryginalne Lego z o, ło, ucieczka łodzią Baryonyxem. Z Baryonyxem. Tutaj jest ta łódź trochę rozmontowana, bo chcę do niej dodać parę rzeczy i zobaczycie ją na pewno kiedyś na mojej makiecie. Teraz przechodzimy do większego dinozaura. Dużo większego. Ale też z obozu kredowego. Byczek. Karnotaur tak naprawdę, ale obozowicze go nazywali byczek. I polecam wam obejrzeć obóz kredowy. To super bajka. Obejrzałem wszystkie sezony. Nie będę wam zdradzał żadnych tam, bo to fa- ale to fajne. I możecie to obejrzeć sobie. Teraz pokażę wam mojego pierwszego dinozaura ze wszystkich. Miałem jeszcze młodego T-Rexa, ale on tam jest, i, ale on był drugi. Okej. Tylko że on już słabo się trzyma, bo jest stary. Dosta- miałem go e, pięć lat miałem. O, Indominus Rex.
Polecam wam zestaw Indominus Rex z żyrosferą. O, ten akurat się zmieścił. Jest taki sam jak Carnotaur, ale, za, za, ale i możecie sobie zrobić takie e, bitwy takich dinozaurów. Uwaga, ostatni dinozaur. To jest y, mój jeden z nowszych. T-Rex. A ogon mu krzywo dałem. Polecam wam zestaw y, Ucieczka T-Rexa. O, widzicie go? Jeszcze jest tam Lego Technic. I tu jest Claire i hot dog. Hot dog to akurat dla mnie najlepszy dodatek i brama. Jeszcze parę rzeczy używam jeszcze do makiet. To cały mój przegląd, ale chcę wam jeszcze zapowiedzieć makietę związaną o dżungli. I jeszcze... Yy, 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 czekajcie, którego to dnia? We wtorek yy, yy, pokażę wam, jak z moim kolegą budujemy zoo Minecraft. Mamy tam trochę pobudowane, nie budowaliśmy tego na odcinkach, bo jakoś mi się nie chcia, nam się, bo jakoś nie zapomniałem o moim kanale, ale przypomniało mi się. I chciałbym pozdrowić szy- kanał Szymon Szymon, jeszcze mm, Magdalena i Damian. I Maciek i Klocki też. No to pa pa!